Cześć, cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek o pięciu roślinach, które zamierzam odratować i powiem Wam mniej więcej, jaki jest mój plan na ich odratowanie. Zapraszam do oglądania. I zacznijmy może od tych dwóch bambusów, które tutaj widzicie. Są to rośliny, które mogliście już widzieć u mnie na filmach, które ja zachwalałam i mówiłam, że są naprawdę proste w obsłudze i nic się z nimi nie dzieje. No i widzicie, do czasu, tak jak widać, nie wszystko jest wieczne i tak się z nimi podziało. Ja Wam tutaj w okienku postaram się pokazać, jak one wyglądały jeszcze zimą, a w zasadzie chyba nawet na początku wiosny jeszcze całkiem fajnie wyglądały. Natomiast w momencie, kiedy one wypuściły takie długie przyrosty tutaj, w tym miejscu, takie liściory, to zaczęły te liście po jakimś czasie żółknąć. No i ja sukcesywnie po jednym, po jednym odcinałam, aż do momentu, kiedy no, nie wyglądała ta roślina fajnie. Także wyniosłam ją w miejsce, gdzie trafiają wszystkie moje rośliny, z których nie jestem już za specjalnie dumna. No i tak sobie te bambusy stały. I słuchajcie, mm, ma się im na życie, ponieważ tutaj, tak jak widzicie, e, zaczyna coś wypuszczać. Tu jest bardzo duży oczek w, w miejscu, w którym ja ucięłam te stare liście. Te wszystkie białe tutaj oczka, które widzicie, to są miejsca, z których on prawdopodobnie będzie wypuszczał liście. Tak samo tutaj, czy tutaj, tak jak widzicie. Także ma się im na życie i wydaje mi się, że tym razem nie będę ich trzymała w wodzie, tylko po prostu wsadzę je do ziemi. Zrobiłam też niestety jeden błąd. Pewnego razu przy podlewaniu wszystkich roślin zapomniałam się i wlałam do nich wodę z nawozem. I niestety w słoiku zrobiło się zupełnie czarno, te korzenie zrobiły się takie brzydkie, ja Wam zaraz pokażę, one już są i tak wypłukane. Ale zobaczcie, one się zrobiły takie brzydkie, były takie ładne, jasne, beżowe, jasnozielone, a teraz zrobiły się takie, no nie za bardzo. Ale tutaj widzicie też, że od spodu one i jeden, i drugi wypuszczają nowe przyrosty, także wydaje mi się, że żyć będą. Jak będą wyglądać z czasem, to nie wiem, więc mój plan jest taki, że ja po prostu już teraz trzymałam je dość sporo w wodzie i wydaje mi się, że to jest już czas, kiedy trzeba je posadzić do ziemi i zobaczyć, jak będą rosły sobie w ziemi. Także mój plan na te bambusy jest taki, że dzisiaj wsadzam je do ziemi, no i będę obserwować, co się z nimi dalej będzie działo. Kolejną rośliną do odratowania jest ten grubosz, czyli tak zwane drzewko szczęścia. Ten grubosz swego czasu był bardzo dużą, rozłożystą rośliną, takim niemalże drzewem rzeczywiście i wyglądał naprawdę okazale. Natomiast po pewnym czasie, ze względu na to, że przyszła zima, i warunki nie za bardzo mu już odpowiadały. W szczególności mam tu na myśli światło, a w zasadzie brak wystarczającej ilości światła. Zaczął on te liście gubić, zaczął się wyciągać, no i nie wyglądał już tak ładnie. Zaczął mi się też chylić w donicy, co spowodowało to, że musiałam dawać różne podpory, nie mogłam tych gałęzi ułożyć tak, jakbym chciała. No i tak jak mówię, nie wyglądał ładnie, bo gałęzie były długie i zakończone niewielką ilością liści. Natomiast ja postanowiłam go pociąć. Wszystkie gałęzie w zasadzie skróciłam, wyniosłam go na dwór, żeby sobie troszkę odżył. No i rzeczywiście na tym dworze jest mu lepiej. Tak jak widzicie, wypuścił sporo już nowych liści, bo nie było ani jednego. Były same gałęzie. Ja Wam pokażę w okienku, jak on wyglądał mniej więcej dwa trzy tygodnie temu, bo nagrałam, żeby mieć po prostu możliwość porównania, jaka jest różnica między tym, co było wcześniej, a tym, co jest teraz. Natomiast w tym momencie wydaje mi się, że już całkiem sobie dobrze radzi i nieźle odżył. Ja tutaj też z boku włożyłam dwie gałązki, które ucięłam tutaj i tutaj. I one też zaczynają, ta już wypuściła liście, ta też wypuściła, ale wnosząc go do domu, żeby Wam pokazać, niestety tutaj te liście e, ukruszyłam. I plan na tego grubosza mam taki, żeby przede wszystkim jak najdłużej trzymać go na dworze, gdzie ma dostateczną ilość światła. Mam nadzieję, że nic go nie zaatakuje, jeżeli chodzi o jakieś szkodniki. I w momencie, kiedy już nie będę go mogła trzymać na dworze, to wtedy wniosę go do domu, no i postaram się znaleźć mu naprawdę, naprawdę jasne miejsce i zdecydowanie ograniczyć podlewanie. Bo to, co wykończyło mojego grubosza również w zimie, to to, że ja nie dostosowałam podlewania go na okres zimowy, to znaczy niedostatecznie zmniejszyłam ilość podawanej mu wody i w związku z tym no, on niestety zaczął mi marnieć. Także plan na niego, tak jak mówię, jest taki, że stoi teraz na maksa na dworze i w momencie, kiedy już nie będę mogła go trzymać na dworze, przynoszę go do domu i stawiam go w jednym z najjaśniejszych miejsc w moim domu. No i zobaczymy, czy do wiosny przyszłego roku uda mi się go ładnie przechować, no bo w lecie on sobie radzi fajnie. Problem jest właśnie z tym okresem zimowym. Myślę, że jest szansa na jego odratowanie. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. W tym momencie wygląda to już nie najgorzej, bo tak jak mówię, był łysy, teraz już ma jakieś liście, więc jest na plus. Mam nadzieję, że się jeszcze bardziej zagęści, jeszcze więcej tych liści wypuści z tych miejsc, w których ich nie ma. No ale zobaczymy, jak będzie wyglądał za miesiąc, dwa, kiedy będę musiała go już sprzątnąć do domu. Kolejną rośliną, którą mam do odratowania, a w zasadzie wydaje mi się, że moje odratowanie się już trochę powiodło, to jest ta oto malutka zielistka. To jest szczepka zielistki, która odłamała mi się w momencie, kiedy ja wnosiłam do domu tę zielistkę, którą mam w sypialni i którą Wam pokazywałam, że nie za bardzo mi z nią po drodze.
I ta szczepka nie miała w zasadzie żadnego korzenia, miała tylko kawałeczek taki dosłownie malusieńki, że wydawało mi się właśnie, że z tego miejsca korzeń wyjdzie. No i wsadziłam ją tak od niechcenia w doniczkę, pomyślałam, a nóż, widelec, może coś z tego będzie, zobaczymy. I tutaj, słuchajcie, wydaje mi się, że całkiem fajnie się przyjęła, więc korzenie na pewno już jakieś wypuściła. Z boku też tutaj widzę jakiegoś małego dzieciaczka, także nawet się nie spodziewałam, dopiero jak wnosiłam ją do domu, to to zobaczyłam. Także, no słuchajcie, wydaje mi się, że akcja ratunkowa całkiem się tutaj mi powodzi. Może nawet się e, polubimy z zielistkami. Zobaczymy. Na razie wygląda to w ten sposób, no i zobaczymy, jak będzie wyglądać dalej. Mój plan na jej odratowanie jest taki, że również będę chciała trzymać ją na dworze jak najdłużej, bo widzę, że po prostu jej to służy. Oczywiście w momencie, kiedy już będą przymrozki, pierwsze przymrozki, będę wnosiła te wszystkie rośliny do domu, więc i tę zielistkę również zabiorę. Postaram się jej znaleźć również dosyć widne miejsce, no i zobaczymy, jak przetrwa ten najtrudniejszy zimowy okres. Kolejną rośliną jest bananowiec, słuchajcie. Jeżeli chodzi o bananowce, to z nimi jest u mnie taka historia, że one sobie rosną fajnie do pewnego momentu. No i w pewnym momencie niestety zaczynają gubić zbyt dużą ilość liści, co nie jest normalne, bo one oczywiście mogą gubić spodnie liście co jakiś tam czas, ale mi one gubią zdecydowanie za dużo tych liści w zbyt krótkich okresach czasu. Natomiast wszystkie te rośliny, kiedy już tam dorosną do pewnego etapu, wypuszczają też młode sadzonki. No i ja te sadzonki siłą rzeczy oddzielam od roślin matecznych i wsadzam sobie w osobne doniczki, no żeby zawsze jakiegoś tego bananowca w domu mieć, ale szczerze mówiąc powoli tracę do nich cierpliwość. To jest właśnie jedna taka sadzonka, którą ja tutaj wsadziłam i ukorzeniłam, słuchajcie. Ogólnie mam ich w domu teraz cztery takich maluszków. Natomiast tylko dwa, wydaje mi się, mają się na życie. Zobaczymy, ile uda mi się ich odratować. Przyniosłam tutaj jedną. Ta jest akurat w nie najgorszym jeszcze stanie. Dwie z nich sobie trzymam na dworze i dwie z nich sobie trzymam w domu. Zobaczymy, którym będzie lepiej i które lepiej sobie będą radziły. Bananowce potrzebują dosyć sporej wilgotności powietrza i wydaje mi się, że jeżeli chodzi o mój dom, no to tutaj takich warunków idealnych nie mają i być może dlatego one tak gubią liście, ciężko mi jest powiedzieć. Mam z nimi trochę problemów, ale nie poddaję się i postaram się przynajmniej jedną sadzonkę zawsze mieć w domu. I ostatnia, słuchajcie, piękność nad pięknościami to jest kalatea. I to jest kalatea Maui Queen, o ile dobrze wymawiam nazwę. Tak ona wygląda w tym momencie. Jak ja ją kupiłam, no to oczywiście była ładna, może przez dwa trzy tygodnie. Później nie dopatrzyłam się tego, że zadomowił się na niej przędziorek. No i ten przędziorek jak zaczął ją jeść, tak ją zjadł, niestety.
Szybko wyrzuciłam ją na dwór, żeby tego przędziorka sobie nie roznieść po wszystkich roślinach. No i ona tak stała na dworze i ani w prawo, ani w lewo, więc postanowiłam obciąć jej wszystkie liście. Podlałam ją mospilanem, opryskałam to, co tutaj zostało, też mospilanem. No i ona sobie tak stała, zaczęła wypuszczać tutaj, tak jak widzicie, nieśmiało jakieś listeczki. Niektóre są poucinane jeszcze od nożyczek. Nie jest nawet, słuchajcie, przesadzona, tylko tyle, co podlałam ją mospilanem, żeby wybić tego przędziorka. Natomiast nie chciałam jej fundować kolejnego szoku z przesadzaniem, także tak sobie stała. Miała więcej liści niż widzicie tutaj, ale część musiałam usunąć, bo po prostu zostały przypalone od słoneczka. Ona stała w takim miejscu, że generalnie miała cień, ale przez dwie trzy godziny było tam słońce, no i niestety popaliło jej trochę liście. Dlatego teraz przyniosłam ją już wczoraj do domu i myślę, że ona już będzie stała w domu. Nie widzę tu żadnych śladów żerowania przędziorków na tych listkach, które zostały. Będę ją obserwowała, stoi z dala od moich innych roślin, także na pewno będę miała ją na uwadze, bo wiem, że przędziorki uwielbiają kalateę. Marzy mi się, słuchajcie, jeszcze kalatea orbifolia, ale nie wiem, czy się na nią zdecyduję właśnie dlatego, że tak bardzo kalatee smakują przędziorkom. Także to jest pięć moich roślin, które będę w tym momencie próbowała odratować. Będę Wam też pokazywać co jakiś czas efekty tego mojego działania. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Także życzcie mi powodzenia w tej nierównej walce. Ja Wam życzę miłego dnia, dziękuję serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam, cześć!